Witam wszystkich bardzo serdecznie na pokazie finałowym warsztatów artystycznych, które odbywały się w ramach przystanku Olecko. Przez półtora tygodnia grupa młodych osób pracowała pod okiem pięciorga instruktorów. Przedstawię może te osoby, które przyczyniły się do powstania tego widowiska, które za chwilę zobaczymy. Stronę muzyczną przygotował Maciej Śnieżyński i on pracował z muzykami. Wokalistów, śpiewaków przygotowała Anna Haracz. Scenografię przygotowała młodzież pod okiem Anny Wojteckiej. Za stronę ogniową, wybuchową odpowiada Roman Karsztun. I nad całością czuwałam ja, czyli Aga Śnieżyńska. Zapraszamy na legendę mazurską. To jest taka nasza wersja opowieści z Warmii i Mazur w oryginale o pięknej młynarzównie i biednym rybaku. Nie będę zdradzała, czy jest to zabawna, czy smutna historia. Mam tylko jedną prośbę, jako że będzie dużo ognia, nie można stać tam po bokach. Bardzo bym prosiła lewe skrzydło o cofnięcie się, bo będzie trochę niebezpiecznie.
Już idą.
Prosimy teraz o gromkie brawa na zachętę dla wszystkich wykonawców, szczególnie tych najmłodszych. I zapraszamy na widowisko i życzymy miłych wrażeń. Dziękuję.
Mieszka. Burza jest po rozmowie między młynarzem.
Połowieniu bursztynu.
W połowieniu. A, okej, dobra, to dobrze wiedzieć. Powinno się obiektyw zmienić.
Bo mnie nogi bolą, po tym świecie chodzić. Bo mnie nogi bolą, po tym świecie chodzić. Zachodzi słoneczko, skoro masz zachodzić, bo mnie nogi bolą, po tym świecie chodzić, bo mnie nogi bolą, po tym świecie chodzić.
Wiosłuj, wiosłuj.
Witam panienkę, piękną panienkę. Tak jestem piękna, wszak nie dla ciebie. O uśmiech tylko proszę panienkę. Bursztynu sznur dasz, uśmiech zdobędziesz. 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 Bursztynu sznur dasz, uśmiech zdobędziesz.
Mówienie. Mówienie. Rafał.
Rafał, Rafał, łódka się pali.
Miłość wielka, człowieku mały. To jeno miłość dziewczyny cudnej. To zaślepienie pięknem co niczym. Bursztynów pragnie, a uśmiech mój.